Jakub Henke, witam w trzeciej części naszego programu. Na koniec zostawiliśmy sobie trochę e, kultury, muzyki, takiego ostrzejszego brzmienia. E, Co tu dużo mówić? E, Krótko. Łukasz Szurbo-Szulborski, witam, i Marek Tyszkiewicz,
Witam.
Witam.
zespół Hormony.
E, tak, zespół Hormony, wcześniej z piątku na sobotę. E, w zasadzie side project e, takich bandów szczecińskich jak Time to Express, czyli Harry, teraz z nowym singlem, mocno granym w trójce. E, ja, Szurbo, czyli Kurkuma e, i Bimbeł też e, z Semi Dry, także pozdrawiamy chłopaków. Pudel oczywiście na gitarze, także z Time to Express. Razem z nami gra e, Ofensywa.
Aha, to do tego zaraz przejdziemy. Przepraszam, że jestem taki trochę elegancki, ale dzisiaj mieliśmy sporo polityki w programie, więc e, trochę nie przystaję do tematu.
No nie można być doskonałym na co dzień, także luz, nie?
No pewnie nie, mogę krawat lekko roz, roz tego, może będzie, o, tak będzie, będzie fajniej. E, dwudziesty...
Może, może łyknij.
Słucham?
Może łyknij.
Nie, to spokojnie. <laughs> dwudziestego drugiego lutego we Free Bluesie wasz koncert, taki trochę wznowieniowy, jak, jak mówiliście przed wejściem na antenę, bo nie graliście dawno razem.
Dokładnie. Rok temu wypuściliśmy epkę Korporacje, potem każdy z nas tak naprawdę był zajęty swoimi projektami, czyli Time to Express, Kurkumą. Działo się trochę, jeżeli chodzi o, o te nasze główne składy, ale stwierdziliśmy, że te numery, które, które były robione przez Hormonów i z piątku na sobotę wcześniej, one wymagają tego, żeby wrócić i tym koncertem chcielibyśmy znowu się pojawić tutaj u nas w Szczecinie. Free Blues Club, sobota, godzina dwudziesta. Zapraszamy.
Przybliżcie trochę naszym telewidzom, e, jaki rodzaj muzyki gracie, gdzie to można i czy można jakoś sklasyfikować.
To znaczy, jeżeli chodzi o ofensywę, jest to Kalif...
Czyli to jest zespół, który będzie gra, gra, grał z wami w ramach tego.
Tak, tak, tak. Oni grali teraz w tym roku, w poprzednim roku, czyli w dwa tysiące trzynastym na głównej scenie przystanku Woodstock. E, no jest to generalnie ciężka sprawa, żeby zajechać na głównym, na głównej scenie Woodstocku.
Tam chyba niezbyt łatwo się dostać, tego co mówiłeś.
Wszyscy, którzy grają w Polsce, chyba wiedzą, że, że, że nie każdy może tam wystąpić. E, grali teraz na Wośpie przed Pałacem Kultury, także generalnie jeżdżą po Polsce chłopaki. Zrobili swoją akcję w telewizji, w telewizorni byli w Must Be The Music, gdzieś tam też to wszystko poleciało. Jeżeli mogę ich zareklamować, bo nie ma ich dzisiaj niestety, ale będą w sobotę. Jeżeli chodzi o Hormonów, to To nasza muza jest bardzo eklektyczna, dlatego że to wszystko się wywodzi jeszcze z czasów z piątku na sobotę, czyli numer Szczecin, który przez lata był powerplayem w jednym z naszych, z największych alternatywnych klubów w mieście, czyli w Hormonie, w Szmacie, leciał co środę. I to, była, to było fajne doświadczenie dla nas. Świetna sprawa, idziesz sobie co tydzień do klubu i, i, i słyszysz swój kawałek. Kiedyś mieliśmy jakieś tam sukcesy, jeżeli chodzi o famę, jeszcze właśnie z czasów z piątku na sobotę. Potem to przeszło zmianę, zmieniliśmy nazwę, dlatego że rodzaj muzyki się zmienił, ale stwierdziliśmy, że jesteśmy już na tyle starzy, że możemy sobie teraz grać jedno i drugie i nikt tam nam nic nie powie i, i to w sobotę będzie się działo.
Czyli tak grać dla własnej przyjemności, czy to jest jakieś nowe otwarcie i macie jakieś, jakieś poważne plany?
To znaczy, wiesz co, ja ci powiem odnośnie tego, tej, tego powrotu naszego, to tak jak tutaj też Łukasz powiedział, no wcześniej graliśmy teraz, Łukasz ma Kurkumę, ja gram z Bartkiem w Time to Express i nawet nawiązując do tego, jaka, jaką muzykę gramy, to właśnie nawet to pokazuje Łukasz w Kurkumie mocne brzmienia, my w Time to Express łagodniejsze niż, niż, niż w Hormonach, a tutaj się gdzieś spotykamy, tak? Łukasz ma tu, yy, mówię, troszeczkę łagodniejsze granie, a dla nas to jest mocniejsze i...
Ja bym chciał zaprosić, dlatego że podejdź tutaj. Yy, witamy.
Proszę bardzo.
Jest przedstawiciel ofensywy, troszeczkę nam się z czasem to wszystko przesuwało, ale fajnie, że jesteś, man, także
Siema, cześć, cześć.
Witam, Jakub.
siadaj.
Zapraszamy, zapraszamy.
Podaj mikrofon może.
Przekazuję.
Jakby mógł się przedstawić na początek?
Cześć, Przemek Borkowski, zespół Ofensywa, gitara basowa, teksty.
Aha, no dobrze, czyli tutaj mamy reprezentantów obydwu zespołów, które będą grały w sobotę. Dobrze, teraz jakieś pytanie bym do ciebie wymyślił. Hmm, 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 hmm. Lubicie się z, z kolegami z Hormonów?
Znaczy, to jest taka śmieszna sytuacja, ja może powiem, bo my się generalnie przenikamy, ale tak naprawdę to osobiście nie graliśmy jeszcze nigdy ze sobą na, na jednej scenie. Ja pamiętam, jeszcze chłopaki mieli wcześniej skład, to było Too Late, tak? Coś takiego.
Nie, nie. Kiedyś dawno temu był taki zespół No Future, w którym zaczynaliśmy tak.
No Future, właśnie, właśnie, sorry. Bo pamiętam, to są zamierzchłe czasy, ale yy, wiem, że często było, że po prostu w jednym miejscu, przypuśćmy, my mieliśmy swoje łupanie, potem właśnie gdzieś tam się chłopaki przewijali i, i, i na zmianę. E, a mimo to nie było takiej sytuacji, żebyśmy, żebyśmy grali w jednym miejscu razem. Ja się bardzo z tego cieszę.
Ja myślę, że było.
A gdzie to było?
Tegoroczny przystanek Woodstock.
A, faktycznie, mówiłem, już chwaliłem was, no ale widzisz, ale wy zagraliście na dłużej, nie?
No nie ma znaczenia, ale graliśmy na tej samej imprezie.
No ale wiesz, zazdrość, zazdrość po naszej stronie, nie?
No tak.
<laughs>
Tak to bywa na przystanku Woodstock, że nie wszyscy wszystko pamiętają. No dobrze, to widzę, żeście się przewinęli przez różne projekty muzyczne i tak dalej. To wszystko się tak, widzę, miesza na tej szczecińskiej i okolicznej scenie muzycznej.
Generalnie Jeżeli chodzi o Szczecin, to ja osobiście obserwuję, że zmienia się troszkę mentalność ludzi grających, powiedzmy muzyków, no w tym sensie, że nie ma takiej spiny, to, to znaczy już jakby wszyscy wiedzą, że nie polega to na jakimś wyścigu i indywidualność, znaczy trzeba, trzeba posiadać jak, jakiś tam rys indywidualny, wiadomo, no każdy do tego dąży, ale generalnie chodzi o to, żeby też czuć to i żeby ludzie to czuli, którzy przychodzą na koncerty, że faktycznie się to muzą żyje i my nie skaczemy sobie do oczu. Nie wiem, no można brać przykład z raperów, którzy bardzo dużo fajnych rzeczy zrobili przez to, że, że właśnie często pokazywali się razem w jakichś miejscach, robili wspólny fajny after. I, i muzyka rockowa zawsze taka była, nigdy nie była gdzieś, wiesz, zarezerwowana do jakichś takich miejsc, w których się teraz często pojawia. Była to muzyka z klubów, z knajp, dla ludzi, którzy się po prostu chcą bawić mocno, coś przeżyć, ale też o czymś fajnym posłuchać. Chłopaki też mają teksty zaangażowane, więc jest okej.
No dobrze, to w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak Państwa jeszcze raz zaprosić do Free Blues Clubu dwudziestego drugiego lutego, to jest sobota, tak? Dobrze, dobrze kojarzę? Dzisiaj jest siedemnasty.
Dokładnie, sobota, godzina dwudziesta. Ja bym jeszcze chciał pozdrowić moich koleżków z Kurkumy.
Proszę bardzo.
Pozdrawiam was, bydlaki.
Marek, jakieś pozdrowienia?
Ja chciałem pozdrowić moich koleżków z Time to Express. Pozdrawiam was, gnoje.
No to ja już bym chciał też pozdrowić w takim razie moich koleżków z ofensywy, których dzisiaj nie ma tutaj ze mną. Do zobaczenia w sobotę.
Aha, jeszcze jedna. Jako support wystąpi zespół E T A. To jest też ważne. Młode chłopaki, bardzo energetyczne granie. Także rozgrzeją publikę. Bądźcie o godzinie dwudziestej w sobotę we Free Blues Clubie.
Dołączam się do tych y, zaproszeń. Y, Pozdrowienia, pozdrowieniom stało się zadość, jak to w telewizji czasami bywa. W związku z czym ja Państwa również pozdrawiam serdecznie, gdyż to koniec naszego programu. Kolejna Galaktyka Pomerania już w środę o godzinie siedemnastej. Zapraszam w swoim własnym imieniu, jeżeli dobrze pamiętam grafik. No i cóż, kłaniam się nisko, do zobaczenia.